Witam, jestem teraz na jednym z niższych bastionów Cytadeli w Namur. No i pofilmuję troszeczkę tutaj stąd, bo tu jest fajny punkt widokowy. No i tak z ciekawości, żeby sobie porównać możliwości zoomowania te, które mam w telefonie. No teraz tutaj wieżę przybliżam i zaraz to samo zrobię moim starym aparatem. To jest maksymalny zoom u mnie na tym, na telefonie.
A teraz będę testował na aparacie z tą tylko różnicą, że na telefonie zaczynałem nagrywanie od szerokiego kąta. Nie, nie od szerokiego, tylko od y, normalnego kąta widzenia. Tutaj ten aparat on to robi od szerokiego kąta aż do takiego super zoomu. Zdaje się, że jeszcze mam zoomik cyfrowy. Nie cyfrowy, tylko optyczny. Teraz się chyba zaczął cyfrowy, ale wytracił ostrość. O, do tego, do tego momentu jest optyczny zoom. Teraz spróbuję iglicę uchwycić. No i to jest cyfrowy, ale tu mi nie łapie ostrości. No i tak pokażę, co ciekawsze obiekty w tym mieście. Tam jest kościół. Tuż za, zaraz obok drugi. A może coś tak bardzo dalekiego złapię. O, tam jest taka wieża telewizyjna. Czy komunikacyjna, wszystko jedno. Coś tam błyska na tej wieży albo flaga powiewa. O, już straciłem.
Z ręki to się ciężko robi. No i tutaj o, kolejka. Niestety kolejka jest nieczynna w dniu dzisiejszym i muszę tutaj się wdrapywać pieszo. Że wagoniki sobie stoją. Tam takie fajne skałki są. No bo to już są tutaj Ardeny w tym miejscu się zaczynają. Belgijskie góry. I tu taka główna baszta w mieście tam jest, tylko będzie między linkami, nie wiem, czy mnie ostrość złapie. I tam spróbuję zajrzeć w tą uliczkę, czy może ludzi złapie. Tam jakieś powiesili dekoracje, takie parasolki chyba. O, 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 tam łazili ludzie raz. Tutaj ktoś idzie. Szczerze to lepiej mi się filmuje telefonem niż tym, niż tą kolumbryną. Aczkolwiek parę zdjęć zrobię z zoomem i to wszystko. Koniec tego filmowania.